Cześć wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie w wieczornym odcinku z M S P. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii Atakuje M S P i nie wiem w ogóle, czy wszyscy ogólnie dobrze mnie słyszą, bo leci muzyka. E, cóż, jest tutaj witam, jak widzicie, dużo się też zmieniło. Ogólnie kocham tę piosenkę, więc musiałam niestety ją dać do odcinka. Nie wiem, czy wam to przeszkadza, czy nie. Nagrywam. Ciekawe, czy ktoś powie hej YouTube. I zobaczmy tutaj moje wiadomości. No nie wiem, o co chodzi, bo ogólnie Kleonajka mi żadnego V I P a nie kupywała, ani pakietu, ani w ogóle nic, więc nie wiem, o co kaman. Tu jakaś Limka do mnie pisała, ale nie wiem, kto to jest, bo ona zna moje imię, ale nie wiem, kto to może być. Może ktoś u mnie zna. Eee, ja też ci dam grafa. O, ktoś od Adrianuska. No, Kleonajka, ja ci przecież nic nie zabierałam, ale cóż. Ogólnie zakocham się w tych takich... Yy, yy, zakocham się w tych uszach Crazy Animal i to są moje ulubione w ogóle uszy. Ogólnie uszy. I, ale może sobie zmieńmy komplet. Już te rzęsy zostaną. Weźmy sobie ten komplet, bo on mi się podoba. Weźmy sobie ten komplet, okej. Ogólnie y, widzicie, przybyło mi dużo ciuchów, y, ponieważ y, jedna dziewczyna, zaraz wam pokażę w sumie, jeśli ją znajdę. No właśnie, to jest ona. Y, mi kupiłam y, bardzo dużo rzeczy z listy i to jest ta kebaba właśnie sto dwanaście. Pozdrawiam cię. I też ci dam jedną rzecz z listy i dlatego mam mało hajsu. Sorry za pauzę, ktoś mi musiał przerwać odcinek. I ogólnie bardzo się cieszę, bo ja tego V I P a sobie nie kupowałam. I pokażę, tylko mi kupiła moja ukochana kuzynka, czy Marcel sto pięć cztery, którą też kiedyś nagram odcinek z Łanem. I, i właśnie nagrywałam z nią odcinek, więc powinniście ją dobrze znać, bo to jest mój jeden, naj, mój najpopularniejszy film, który ma aż siedemdziesiąt chyba wyświetleń, więc chyba powinniście znać ją i pamiętać, a jeśli nie, to zapraszam na ten film i w ogóle. I tak wyglądam ja z przybliżeń w ogóle.
I ogólnie chciałam wam pokazać, że y, chyba znacie go, ale nie wiem, czy go znacie. Akurat na odcinku nie, mam takie właśnie X X K. Jest Kacperku X X. Jak to go nie ma? Aha, bo napisałam razem X X. I właśnie to jest on. Pewno go znacie, bo on jest taki ogólnie dziwny. I z nim to rozmowa też jest dziwna i... Ja cię zgloszę. Chyba na zawsze mnie chce zgłosić. O Boże, myślałam już, że nie. I ja patrzyłam całymi dniami i nocami, żeby zgadnąć jego hasło i zgadłam, więc możemy zalogować się teraz na jego konto i trochę je poniszczyć. X, X. Kacperku X, X, osiemnaście, osiemnaście. Polska. I hasło to jest Lolo raz, dwa, trzy. O, widzicie, weszło. Ja próbowałam i ogólnie... Ogólnie to jakieś dziwne filmy są i one otrzymały trzy loves. Ja te filmy ogólnie widziałam. Chyba ktoś... A, buty jakieś. Dobra, to tyle, co wam chciałam pokazać tyle w tym odcinku, bo nie chciałam wam pokazać za specjalnie długo i widzicie już jakiś wielki lag na samym zakończenie, zatem pa. I możecie się logać na to konto, bo mi i chyba nikomu nie jest potrzebne, więc możecie się na nie logać, a tak w ogóle to pa.